Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku <clears throat> z cyklu Z pamiętnika artylerzysty. Moi drodzy, ta powtórka nie będzie w żadnym względzie niesamowita, jakaś epicka czy wyjątkowa, ale pomyślałem sobie, że pokażę ją, <laughs> ponieważ jest po prostu śmieszna. Zwróćcie uwagę, skład na twierdzy klanu GKOB, jakkolwiek to czytać, GKOB, czyli 5 artylerii, z czego 3 krótkozasięgowe, bo 2 Bishopy i FV304 oraz jeden spotter przeciwko, wydawałoby się dość normalnemu składowi na szóstki, czyli Tygrys nowy, do tego KW85, VK ciężka, Cromwell, FV304 i AMX-12T. No można powiedzieć, to nie ma szans się udać. No okej, mapę wylosował chłopakom fantastyczną pod arty, ale z jednym spotterem wystarczy, że przeciwnicy się rozjadą w dwa różne miejsca. Jedni pojadą na przykład odtąd, drudzy odtąd i po prostu jeden spotter dwóch skrajnych części mapy nie wyświeci. Także no po prostu to nie ma szans się udać. A jednak kurczę, jest jakiś sens, znaczy jakaś metoda w tym szaleństwie, ponieważ ta bitwa wbrew pozorom nie będzie tak bardzo oczywiście przegrana. To się przekonacie oczywiście za chwilkę, jaki będzie rezultat końcowy. Znaczy rezultat, bo rezultat nie może być początkowy chyba, tak? Bo to wtedy byłby pleonazm, ale po prostu przekonacie się, co można zrobić takim dziwnym składem. Można pomyśleć, jeśli ten T-37 zginie, to po prostu jesteśmy, no umarł w butach, pies pogrzebany, nic nie zrobimy, po prostu leżymy i kwiczymy, nic tylko wystawić kopytka do góry i czekać na cios kończący tę dziwną bitwę. Kolega siódemka, 7, tutaj gdzieś próbuje strzelać jakieś blindy, puszcza w tę górkę, no nie wiadomo za bardzo o co chodzi. Na razie chłopaki pilnie obserwują swojego jedynego spotera, tylko że problem jest taki, że w tym momencie z pięciu art 3 są bezużyteczne, ponieważ tam nie sięgają po prostu. Zobaczcie, ten cypis jest już praktycznie na skraju zasięgu rzutu pestką, więc tak naprawdę już robi się kłopot. No ale dobrze, no Cypis gdzieś tam jedzie spotować pod swoje M44 Hummela. To są dwie arty, które mają zasięg na całą mapę, więc można by coś podziałać. No tylko problem jest taki, że tak, dwa Bishopy są wolne, strzelają szybko i celnie, ale są wolne i są, no generalnie są bardzo wolne i się wolno obracają. Kopytko, bardzo fajna, mobilna artyleria i zobaczcie, już spot. I teraz tak, Bishop próbuje uciec ze spota.
Jedzie, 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 8 na godzinę, <laughs> rozpędza się, 6, 5, ucieka, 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 dobrze, jest już, dobra, uciekł za górkę, jest bezpieczny, udało się, zajęło mu to raptem kilkanaście sekund, ale generalnie przejechał jakieś 30 metrów, uciekł, dobra. Cromwell nam wjechał praktycznie pod kap. No ja myślę, że gdyby te przeciwnicy grali inaczej, czyli po prostu żeby oni stanęli murem na kapie, to byłoby bardzo niewesoło dla drużyny klanu Giekop. Ale stwierdzili, że to jest po prostu idiotyczny skład, więc oni to muszą wygrać. Normalnie po prostu jolo wjeżdżamy na gości, robimy im z dupska jesień średniowiecza i to wygrywamy. Gdzieś tam nasz ten Cypis próbuje walczyć z AMX-em 12T. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Hummel i Jolo wyjeżdża na Cromwella. Bang, Hummel po prostu z bioda, 301, bach. Teraz tak, tutaj Tygrys się tutaj przetoczył. Dobra, będziemy teraz walić Tygrys, zobaczcie, on dość wolno jedzie, więc może się uda trafić. Dobra. Jednak nie strzelił w Cromwella. Bang, 122. No, szału nie ma, ale za to Hummel, nie, przepraszam, L44 wygarnęło. Zaraz nam Bishop zginie, bo tutaj V od dołu atakuje. Jest ten, co tutaj jest, KW8 piątka. Ona też tak wyjeżdża, no naprawdę sytuacja bardzo się robi trudna. Gdzie jest Tygrys? Dobrze, że nie strzelił w tego Tygrysa, bo mógł wtedy trafić Cromwellka. Jest KW8 5, on wyjeżdża. I teraz zobaczcie na to. BUM! Za full HP, 870, Hummel po prostu pięknym strzałem. Niestety Cypi zginął, ginie też w tym momencie Bishop, także to jest to, o czym mówię. Zginął Light, zostały 4 arty same na dwa czołgi artę i czołg lekki, także po prostu nie ma szans tego wygrać. Ale chłopaki próbują, nie poddają się. Piękny teraz potwornie mocny strzał M44 w Tygrysa, ale niestety kopytko zabija naszego M44. Próba strzału w Tygrysa udana, ucieczka przed AMX-em 12T. I teraz kopytko tutaj niszczy tego Tygrysa. Zobaczcie, 3 do 3, 3 arty przeciwko VC, arcie i AMX-owi 12T. M gdzieś tam na końcu zasięgu rysowania, FV na dole, zaś VK tutaj pod naszymi górkami. Ucieka kopytko, zmienia pozycję bardzo dobrze. No a Bishop próbuje gdzieś tym swoim klocowatym kadłubem się poruszać, gdzieś znaleźć jakieś miejsce, gdzie nie byłby bity z każdej strony przez wszystko. Na razie przyjął jedną pestkę, nic nie odbił, chociaż czasami Bishop potrafi coś odbić wbrew pozorom. Ma dość taki trollowy kadłub i piątki potrafią się dingnąć. No ale to oczywiście jak ktoś gra Bishopem, to wie, jak ktoś nie gra, to dobrze, że nim nie gra, bo Bishop moim zdaniem jest straszną artą. No i teraz tak, próbuję tutaj znaleźć przestrzał bardzo mądrze, ponieważ spodziewa się i słusznie bohater dzisiejszy, czyli CAMX22X222, V-ki podjeżdżającej mniej więcej od tej strony. To jest dobra decyzja, tylko że niestety no Bishop, jako że jest wielkim wolnym klocem, to też do najbystrzejszych i najbardziej, czyli najlepiej widzących nie należy. Czeka na wyjazd tej fałeczki. Na razie chwila taka wyczekiwania, taka dość dramatyczna, ponieważ nie wiemy, skąd to przyjedzie i gdzie ewentualnie może być. Chłopaki ustawiają lepszą pozycję, Hummel gdzieś tam broni tyłów Bishopa, Kopytko będzie atakować z góry, jakby coś chciał zajechać od innej strony, także naprawdę rozstawienie bardzo rozsądne i mądre. No i teraz zobaczcie, czekamy, fajna parabola lotu, więc możliwe jest przerzucenie, zobaczcie, mimo takiej pozycji wyżej, to daje się tam rzucić na dół, ale czekam na TV-kę, no tylko czy uda się zaświecić, ponieważ ona na pewno jest V-eczka dokładnie przed nami, zanim niestety Kamik zauważył, to V-ka nas skończyła, także okazuje się, że jest tylko Kopytko i Hummel przeciwko VC, Kopytku i AMX-owi 12T. Zostają dwie artylerie, które muszą tę bitwę jakoś ogarnąć. Hummel czy FV? Kto pojedzie pierwszy? I zaraz zobaczcie, jest AMX 12T na plecach, Hummel się na szczęście odwraca. Teraz tak, on skupia, Hummel niestety w tym momencie ginie z rąk kogoś tam, a AMX zostaje, przepraszam, a Kopytko zostaje samo na AMX-a, FV i V-kę. Na szczęście ładnym strzałem pokonuje 12T. No i teraz zobaczcie, co się dzieje. FV 304 w samotnej bitwie z czołgiem i inną artylerią. AMX gratuluję ładnego strzału. Jest Kopytko, zobaczcie, kolejny strzał, kolejny piękny snapshot, <coughs> bez skupiania, naprawdę coś pięknego. Jak sobie tutaj radzi to Kopytko, piękne strzały wchodzą, bardzo ładnie w AMX-a. Gdyby nie trafił w AMX-a, ta bitwa byłaby skończona, a tak udało się na szczęście. No i teraz zostaje sam na sam w pojedynku z V-eczką 3601H, czyli czołgiem ciężkim szóstego tieru, który ma według moda, albo już tam widać, 833 HP, tak naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zastanawiam się teraz, co może zrobić drużyna klanu Giekop w tej sytuacji, jaki będzie miał pomysł i jak będzie chciał ugrać tę bitwę, bo jednak V-kę przebić no, byłoby koszmarnie trudno, a nawet gdyby się udało przebić, to i tak potrzebuje dwóch dobrych strzałów, żeby te 800 hapsów zbić. Także teraz zjazd, ucieczka przed tą V-eczką, tak se kombinuje. Co oni tutaj mogą myśleć? Jaką mogą mieć taktykę, żeby zrobić? Na pewno V-ka ma przewagę ogromną prędkości, bo V-ka nie ma szans dogonić FV-a, <clears throat> a tylko czy uda mu się uciec. No zobaczcie, na razie jeden strzał poleciał, stara się ukrywać, czy drugi się uda, też gdzieś tam mocno daleko. No i zaczynam domyślać się, jaki był plan, ale myślę sobie, to się nie uda, to nie ma szans powodzenia, po prostu niemożliwe, żeby przeciwnicy nie domyślili się, jakie mają intencje w tym momencie gracze klanu Giekop i po prostu muszą uprzedzić ten fakt. No ale zobaczmy na rozwój zdarzeń. Czy faktycznie zrobią jakiś manewr uprzedzający gracze klanu Fallen z kolei, jak tutaj XM pokazuje, to Niemcy, więc czy zrobią coś, żeby powstrzymać dość oczywisty w tym momencie pomysł FV 304?
Ten dzielnie powolutku się wspina. Ja szczerze mówiąc nie odważyłbym się chyba na taki ruch, po prostu nie wierzyłbym, że uda mi się to zrobić. Byłbym absolutnie przekonany, że przeciwnik zagra kontrtaktykę, czyli wjedzie po prostu na kap i pozwoli mi tylko smutnie patrzeć na porażkę. No zobaczcie, daleko tego kapa nie miał, a ten mimo wszystko dalej gdzieś jest. Na pewno nie ma go na kapie, tego to widać, że wciąż w kółko naszej bazy nie wjechał, a FV powoli, ale nieubłaganie zbliża się do bazy i nagle zostaje mu sekundka i już jest na kapie. I teraz tylko jeśli wytrzyma tutaj 5 sekund dłużej na kapie niż przeciwnik, to wygra bitwę. Tylko pytanie, czy to faktycznie się uda. Już ma 6%, już ma 8%, także w tym momencie na pewno bitwa jest wygrana, jeśli przeciwnik wjedzie na kap, ale pytanie, czy może on nie ma właśnie pomysłu na ewentualne dekapowanie. Troszkę przyspieszę, ponieważ tutaj dużo czasu potrzeba będzie na ostateczne jakby rozstrzygnięcie tej bitwy. Na razie mamy 30 parę procent kapa, także czekamy na VK. Dość wolny pojazd, ale oczywiście ma hapeki, może pozwolić sobie na przyjęcie jednego strzału i spokojny dekap, potem przycelowanie i drugi strzał. Bardzo wątpliwe, żeby go FV zdążył w dwóch strzałach rozpykać. Naprawdę musiał mieć bardzo dużo szczęścia. No i powoli ten kap już mamy 3/4. KW8 piątka pisze GG, czyli może sugerować, że chyba ten FV nie, ta VK nie zdąży, ale czekamy, 15 sekund do końca. Myślę, że tutaj serducho bije. Stałbym szczerze mówiąc trochę inaczej, stałbym bardziej w prawo, żeby mnie nie widział za skałką, no ale czekamy, 5 sekund do końca kapa. Jest V-eczka, zobaczcie, gdzieś musiał chyba hapsy stracić, strzela w ruchu, nie trafia, strzela również Drifter, the best, nie trafia i zobaczcie, co ta VK zrobi, ja nie mam pojęcia. Stracił około 300 HP w momencie, kiedy chyba pędził do swojej bazy, musiał gdzieś tam spaść bardzo mocno, a nie, nawet więcej, bo miał ponad 800, więc około 500 HP-ków musiał stracić w tej gonitwie za kopytkiem. Nie będę pokazywać statów, bo ta bitwa była naprawdę bardzo, bardzo dziwna, ale tak myślę w ramach takiego odprężenia od bardzo wysokich wyników na wysokotierowych artach, taka bitewka na rozluźnienie. Moi drodzy, to tyle. Jak się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, a tymczasem do następnego. Cześć!